Życie będzie po twojej stronie, ale szybciej do niego dojdę niż ty.
No tutaj nic nie ma.
Będziesz widział na mapie. Jak będziesz relatywnie blisko. O! Znalazłem.
No, standardowo.
<laughs> No ale obszedłem naokoło całe.
Dobra, dobra, już tam nie chwal, dobrze? A, bio! Dobra, zawołałem paru chłopaków, gonią mnie tak by the way, to uważaj, jak będziemy wychodzić.
Aha, no to świetnie.
Będą się czaić, kurczę, ten.
Chyba miniony, no jasne, że miniony. Jacyś twardzi tacy byli trochę za bardzo.
A to trzeba uciekać. Gdzie jesteś? Czemu zawsze, kurczę, uciekasz przed nimi? Bij się, człowieku. You, be a man!
Ja jestem taki, że się migam. O to chodzi w mojej klasie. Zabili cię? Nie.
Nie, tam.
<laughs> E tam, jaki twardy. Nie no co, to jakby mnie zabili? Nie ma takiej możliwości.
O, coś.
A w ogóle.
Jeszcze żyje, kurwa. Leja, bij go. Leja! <laughs> O.
No zdychaj. No.
O, ścipowany amesyt.
Ścipowany.
No, ścipowany. A pierdolę.
A mesyt powiedziałeś?
To nie pamiętam. Ma, możliwe.
Świetnie.
Ścipowaty amesyt. Bla, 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 bla. O, skrzynka. I topaz.
Mhm.
A, nic więcej tu nie ma.
No nie, już wcisnąłem, co mieliśmy wcisnąć.
A. Dobra, nieważne.
Wracamy tam, gdzie byliśmy.
No idziemy, idziemy. Mówiłem, że ganiają tutaj dookoła. Gdzie jesteś?
Hej, poziom.
O.
Multishota dostałem. Uuu. Trzeba obczaić.
Się go odbija, kurczę. Czy coś. Mieczyk. Gorszawy. Mamy to mesy, tutaj ten. Dobra.
Spoko.
Trzeba wracać chyba.
Vote to nie. Tutaj. No i bajka. Zamiast tej takiej byle jakiej umiejętności mam fajną, nową. Okej. To sprawdźmy, jak to działa. Ho, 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 ho! Fajnie działa. Niby fajnie działa, ale jakieś takie byle jakie.
To działa albo nie, ja weź się zdecyduj.
Działa, ale małe obrażenia.
No.
Zdecydowanie by lepiej działało na normalu.
<laughs> Myślisz?
Myślę.
To.
Ja pójdę tą dalszą, ty weź tą wcześniejszą.
Okej, okidoki. 3, 4, 3, 4. Jej. Kwestior zrobiony. Biegniemy. Tam, to tam. Kiedyś to diabło takie, <laughs> Diablo było takie fajne, teraz tak trochę zgnoili. To jeszcze dalej jest spoko, ale trochę zgnoili to.
No ale na pewno jest lepsze niż jak wyszła trójka na początku. Teraz z tym nowym lutem i tak dalej jest naprawdę, naprawdę fajnie się z powrotem gra, dlatego też z powrotem gramy.
No. No. To się zastanawiam, czy by nie wziąć tego Soul Reapera. <laughs> Reapera od kurczę dusz. Czy się tak wyrażę.
Reapera dusz.
No.
No to może jak jedno po polsku, to i drugie po polsku.
Nie! Mają być dwa różne.
Aha. To dlaczego nie kosiarza Souli? Albo Soulów?
No bo kurczę, o, kurczę, idzie kurczę imperator, kurczę, widzę, że tutaj coś tam kurczę pioruny szły. No bo to tak to powiedziałeś, bo to nie ma sensu, człowieku.
No tak.
<laughs> Ej!
Reaper dusz ma.
No a nie kosiarz soli, no kosiarz soli, no kurczę, no.
<laughs> Souli.
<laughs>
O, dyftong.
To dyftong. Au, kurwa, jakiś jebany ten piesek, au.
Uciekaj! Ojej, zabili mnie, jejku, umarłem na śmierć.
Ty, no nie podoba mi się ta sytuacja, bo...
Żyj!
<laughs>
No.
Zdychaj!
Dychaj na śmierć.
Ech. Diabolo.
Dobrze jest. Diabolo, diabolo.
Jak go diabeł rzucał jak wskazówkami zegara.
<laughs> No uciekaj, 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 uciekaj! Bardzo dobrze. Czas.
Pijesz? Nie. Palisz? Nie.
Nie, a może Harry Potter?
Może Harry Potter?
Tak!
<laughs> Wiesz co, nieładnie się tak naśmiewać z ludzi.
<laughs> Jak są psychiczni, no to czemu nie?
<laughs>
Oni są psychicznie z wyboru, kurczę, bo...
Ej. Znowu się czuję jak na Raid Finderze.
O, zabili mnie znowu.
<laughs>
Nie, nie, nie bij go, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, bo kurczę nie dostanę luta może. O nie, ja pierdolę, co się stało?
Leja go zabiła.
O, dobra, spoko jest. Ring.
<laughs>
O, dostałem unikalny, kurczę, legendarny pierścionek. I kuszę.
Legendarny?
No, to chyba legendarny, bo jest pomarańczowy, niezidentyfikowany.
To legendarny. Ha.
Ojoj, to chyba dobrze, nie? <laughs> Z dziurą dostałem.
No tak trochę.
O ja pierdzielę, dostałem 31, reduce cooldown o 4%, no spoko. Koszt 11 zł.
Legendarny z dziurą.
No.
Pierścionek.
No.
Zamienisz na niebieski. Znaczy niebieski na niego.
Bij, bo kurczę ten, ja tutaj pracuję. No po prostu widać różnicę gołym okiem. <laughs> Oj, poziom dostałem z miejsca, ale fajnie.
Lol.
Oj, to kusza, ten. Chcesz kuszę jakąś fajną może?
Jak masz fajną, to chcę.
Jest kurczę Magic Crossbow. Masz.
Dużo mi to mówi.
Rzuciłem.
Niebieska, no dzięki.
<laughs>
Bardzo fajna.
No fajna taka kurczę z cięciwą i w ogóle.
Chcesz ją z powrotem? Taka jest fajna?
Nie, kurczę, kto daje i odbiera, to się w piekle poniebiera, nie? Wiera, wiera, wiera.
Co my mamy zrobić? Wróć do Tristram.
Standard. Ładujemy pasek!
No. Zrobimy tak. I zrobimy salvage'ujemy. Spoko. Jest coś, co mógłbym sobie zrobić? Może garnuszek na głowę? Nie, to jest 9 poziomu. 16.
Może ja jakąś nową broń mogę?
O, mogę ten! Jak się daje ten plan temu Boromirowi?
No, kliknij prawym.
<laughs> A jest.
Jest miecz. 27 obrażeń podstawowych.
O.
Jednoręczny.
Mam kurczę ten, setowego kurwa chesta sobie mogę zrobić. Nie, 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 nie mogę zrobić, bo brakuje mi jednej kurczę ognistej Fire i Brimstone kurczę mi brakuje.
Oho! No.
Gdzie się Fire Brimstone kurczę bierze, robi? Wypaść musi. Fire Brimstone.
Brimstone.
Legendary crafting material.
Brimstone.
No Brimstone.
Brimstone jest kurde z legendarnych, jak się przetapia.
Aaaa! Pierdolę.
Mam 3. To ty możesz legendarną zrobić rzecz?
Mam jeden. Mogę kurczę zieloną zrobić. Setową.
Setową.
No.
Wow. Z jakiego tego?
No z tej książki chyba. Co wypadła.
No wiem, no ale jaki to jest?
Jest na poziom 21.
Wiesz.
Piszę kurczę Bones Heart of Steel. Jest kurczę.
Trzymaj.
O, mogę podnieść. Jej, zrobię! 8000 kurczę golda potrzebuję, żeby to zrobić. Mam 930, spoko. Założę, założę.
Nie masz kasy.
Mam kasę, spoko. Mam kurczę, mam 900 kurczę, miałem 930 tysięcy.
A, 930 tysięcy.
No.
Myślałem, że 930 w sumie.
To daje o wszystko, kurczę, plus 9,5% do wygaru, 17,5 do kurczę ten, toughnessa, że się tak wyrażę, kurczę, fitnessa.
A
I do leczenia 36,8%.
zrobiłeś już?
No.
Pokaż.
No mam na sobie. To jest nowe.
Rzuć na ziemię.
To jest stare.
Rzuć na ziemię, zobaczę, czy będę mógł podnieść.
Mi podpierdoli. <laughs>
Nie, należy do kogo innego, nie może zostać podniesiony. Bu.
Ah, no i bajka. Jestem teraz invincible po prostu.
Dupa. Dobra, ale afa...
O, zaczekaj, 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 bo tu jeszcze są ten, buciki. Nie, shouldersy mogę też zrobić. Uhu! Masz jeszcze dwa brindstone'y?
No chyba cię pogięło.
<laughs> Żartuję, nie? No w sumie niekoniecznie, ale... Masz? <laughs>
Mam, ale ci nie dam, bo mam tylko dwa.
O, ale jesteś.
Mówię ci, weź sobie jakąś legendarną jak masz i przerób na...
To będę musiał, kurczę... Będę musiał wejść na kurczę tego.
Na maga. Ale to później, bo jest 13:59, wchodzimy, kończymy ten filmik, wchodzimy do Wild Stara.
A, no. No tak, tak. Do zobaczenia, kurczę, w nowym MMO.
Tak, papa wszystkim.
Papa.
Do widzenia i w ogóle.
Czołem. Kluski z rosołem, papa.
Na razie.
A, i skrypty bójta, nie? I w ogóle, i tam cieszta się, nie?
<laughs>
Że możecie oglądać nasze filmiki. No chyba, że nie, no w tym przypadku nie będziecie subskrybować i wyłączycie.
Czekaj, zobaczę, czy się nagrało.
Ale jeśli nie lubicie, to więc nie będziecie oglądać tej wypowiedzi, to was pierdoli, to nie. Tak, nie ma, tak czy inaczej,
1,25 giga, 46 minut.
subskrybujcie, bawcie się, cieszcie się i do zobaczenia. Następnym razem, pa.